Dobry wieczór Państwu. Za 2 dni uroczystość Wszystkich Świętych, a potem Dzień Zaduszny. Są jednak wśród nas tacy, którzy do dziś nie wiedzą, gdzie spoczywają ich rodziny. Dlatego program ten poświęcamy Polakom, ofiarom ludobójstwa dokonanego przez nacjonalistów ukraińskich na terenach II Rzeczpospolitej. Wśród zbrodni XX wieku ta jest wyjątkowa. Po pierwsze, ze względu na okrucieństwo tych mordów. Po drugie, choćby dlatego, że zabijano tylko za przynależność narodową i wyznaniową. Po trzecie, wobec skali tej zbrodni jej znikoma obecność w polskiej pamięci zbiorowej. Wobec przemilczenia, które towarzyszy tej zbrodni, dziś naprawdę o tym warto rozmawiać. Witam w studio gości, świadków oraz tych, którzy walczą o pamięć ofiar. A więc przypomnijmy, w latach II wojny światowej w czterech południowo-wschodnich województwach II Rzeczpospolitej, tam gdzie Polacy stanowili mniejszość, doszło do bestialskich pogromów. A z rąk nacjonalistów ukraińskich zginęło, jak się szacuje, od 120 do 200 tysięcy, a może nawet więcej Polaków. A oto opowieść tych, którzy ocaleli cudem.
Łomot do okna i kazano wstawać. Więc pozrywano nas na równe nogi. Kazano wyjść przed dom. Ustawili tata, mama, ja i brat. Czteroletni. Zaczęli strzelać. To miałam to szczęście, tak jak już niejednokrotnie mówiłam, że powiedzmy nie poobrąbywali nam głów, nie cięli nas piłami, jak to się działo na Wołyniu, tylko strzelali z karabinu. Było ich dwóch albo trzech. Jak uprzytomniłam, otworzyłam oczy, zobaczyłam olbrzymią łunę. To dla małego dziecka to było coś okropnego, tym bardziej, że pierwszy raz w życiu coś podobnego widziałam. Bałam się ruszyć z tego miejsca, ale musiałam wyczołgać się spośród zabitych rodziców, na których też już się wszystko paliło, ubranie. I spod tego brata, po to tylko, żeby pójść i ugasić sobie na sobie ubranie. Na tyle byłam mądra. Proszę mi wierzyć, że przez długie lata, to ja krew swojej najprawdopodobniej mamy, bo ona przy mnie stała, ja czułam na rękach.
Dużo dzieci polskich uciekło i przychodzili banderowcy. W każdym bądź razie polowali jak gdyby na te dzieci, kiedy one po całym dniu spłakane, głodne, gdzieś tam trzymały się blisko domów i usypiały. To wtedy szli świtem i cieszyli się, bo wracali. Jak się tam spotkali, to mówi, że on jedno laszątko zabił, a ten mówi, oj, a ja dzisiaj nic mi się nie udało. I tak te dzieci wymordowali.
I jeden taki był w tym Gruszowie, bardzo w tych sprawach zaawansowany, bo się chwalił, że on jest tutaj no, takim, który najwięcej zabił polskich dzieci.
Dzieci wrzucili do studni, a jedno z dzieci, takie maleńkie, matce wyrwał z rąk, uderzył główką o dom i matka krzyczała, nie bij go, ale potem wrzucił do studni, a matkę przebił widłami. Te starsze dzieci wpędzili do takiego lochu po kartoflach. Tak na wsi są takie, gdzie się przetrzymywało warzywa różne. I tam te dzieci zasypali. No a wszystkich innych zastrzelili. To wtedy 71 osobę zabili w naszej Aleksandrówce. Ukraińcy zabijali, nie tylko strzelali, ale zabijali również, bo ja na przykład Adamówka, niedaleko naszej kolonii tej, to tam wpędzili do stodoły czy do domu i tam podpalili wszystkich tych ludzi. Mama jeszcze też była w ciąży, 5 miesięcy. Troje rodzeństwa mojego zginęło. Brat miał 5 lat, siostra 3, braciszek 1,5 roku. A ja byłam najstarsza i miałam wtedy 9 lat. Ale pamiętam tak wszystko, jakby to było wczoraj. Mama mówi, że oni będą szli, a ja może zostanę z babcią. Więc ja sobie pomyślałam, że ja jestem najstarsza, to zostanę. Bo i tak mają młodsze rodzeństwo i problemów przecież tyle. Chciałam, żeby brat został. A on mówi, że boi się, woli iść z tatusiem. Pożegnaliśmy się. Ja płakałam bardzo i patrzyłam, jak odchodzili za nimi, a byliśmy w stodole Ukraińca jednego. Kiedy tak rozmawialiśmy jeszcze z tym Ukraińcem i posłyszeliśmy strzały, babcia mówi, oho, to już nasze dzieci giną. Dopiero po 49 latach, kiedy pojechałam tam po raz pierwszy, to przyszła Ukrainka, która mi opowiedziała, w jaki sposób zginęli moi rodzice. Moja mama prosiła, żeby ich nie zabijali. Potem, żeby najpierw zabili ich, żeby nie patrzyła, jak dzieci będą mordować. Potem poklękali, modlili się i on ich pozabijał.
Ale opowiedziała mi jeszcze niezwykłą też historię, że oni się podziwili, skąd na tej mogile zasiała się róża. Dzika róża. Tam nigdzie nie było róż przecież, bo to były... Także jak ja pojechałam po 49 latach, to tą mogiłę rozpoznaliśmy i oni rozpoznawali po tych różach. I miałam to właśnie szczęście, że mogłam odnaleźć ich szczątki.
Te trzy kobiety mieszkają dzisiaj w Zamościu, osierocone, same dla siebie stanowią taką mikrowspólnotę, wspierając się, pielęgnując pamięć swoich najbliższych. Miejscowość Tołstobaby to była duża miejscowość niedaleko Brodów. Pan miał wtedy 17 lat. Jak zginęła pana mama?
Tak, więc 22 grudnia 1944 roku wieś została otoczona przez kilka sotni banderowskich. To się działo około godziny 15 i pociskami zapalającymi zaczęli, powiedzmy sobie, podpalać budynki, ponieważ większość była kryta strzechą. Całe domy się zaczęły palić. Oczywiście, że nastąpiła wielka panika, bo to było zaskoczenie. No, wszyscy zaczęli kryć się w różnych, że tak powiem, swoich kryjówkach, no i po różnych pomieszczeniach. No, banderowcy jak wkraczali, to ci, co w ogóle byli chorzy, na przykład starcy, którzy nie zdążyli uciec, to od razu ich mordowano na łóżkach, w domu. Mordy były różne, różne były. Przede wszystkim rozpoczęto niektórych, którzy uciekali, to strzelano. A tych, co powiedzmy sobie leżeli na łóżkach, względnie ich dopędzili, to ostrymi narzędziami.
Pana matkę też przeznaczono na rozstrzelanie, tak?
Moją mamę właśnie z moim rodzeństwem i z dziećmi, sześciorga dziećmi sąsiada, Walentego Kudryńskiego. Najmłodsze dziecko to nie miało roczku, a najstarsza dziewczyna miała 12 lat. Znaleźli w chlewni właśnie bydła, zapędzili pod dom i praktycznie, powiedzmy sobie, wtedy zgrupowali jeszcze więcej, ustawili w szeregu i zaczęli praktycznie jeden, co był prawdopodobnie znany miejscowy, bo był zamaskowany i mówi, to są wszyscy Polacy i należy ich rozstrzeliwać. I zaczęli strzelać praktycznie od tak, Annę Tracz zabili z broni, Helenę Zarzycką z broni, jej córkę i małe dziecko, też strzelili do niego, ale upadło to dziecko, a później w szeregu stały te dzieci, tych sześcioro dzieci, moje rodzeństwo i moja mama.
I ten krzyknął właśnie, co był zamaskowany, a ten szmelc mówi, zapędzić do chaty, mówi, i zamknąć drzwi i podpalić. No i oczywiście mama, widząc właśnie, że tak powiem, tych, co już rozstrzelali, no od razu wpadła, miała wyobraźnię, że jest, powiedzmy sobie, będzie żywcem palona. I jak zapędzili do domu, mama ostatnio wchodziła, była to sień ciemno, bo ciemno.